Cześć, z tej strony WWE'291, a oto kolejny odcinek z drogi do WrestleMania pod znaku celtyckiego wojownika Sheamusa. I dzisiaj zobaczymy, co ciekawego czeka nas na Raw. Jesteśmy w Atlancie i dziś wszystko się wyjaśni, co takiego odwali celtycki wojownik Sheamus. Ale póki co widzimy, że na arenę wychodzi nie kto inny jak Dashing Cody Rhodes. Tak więc ten laluś dzisiaj stanie do walki zapewne z celtyckim wojownikiem Sheamusem. Myślę, że będzie to jednostronna walka, aczkolwiek wszystkiego dowiemy się już za chwilę w dzisiejszej walce wieczoru spod znaku WWE 12. Swoją drogą jestem bardzo zainteresowany, jak potoczy się ta droga do WrestleMania, ponieważ nie pamiętam już zbytnio tej fabuły, aczkolwiek no cóż, nagrywam to sporadycznie, ponieważ jest to odskocznia od WWE 13, gdzie to leci era Attitude. Jak wspominałem wcześniej, niedługo, bo po egzaminach ukaże się być może Universe, no i potem już przejdziemy może do 2K14. Oglądałem, ale to za chwilę wszystkiego się dowiecie. Już za chwilę na arenę w tym momencie wychodzi nie kto inny jak wkurzony celtycki wojownik Sheamus. I to on dzisiaj stanie do walki z lalusiem Cody Rhodesem. Tak więc Dashing Cody Rhodes może być w potężnych tarapatach, ponieważ już za chwilę stanie on do walki z celtyckim wojownikiem. Widzimy, że usłyszeliśmy gong i zaczynamy.
So this will be a one-on-one match between Sheamus and Dashing Cody Rhodes.
Akcja się rozpoczyna. Sheamus i od razu wychodzi z potężnymi ciosami dla Dashing Cody Rhodesa i uszkodził mu tym potężną ciosem tą jego piękną buźkę.
This is a Beauty and the Beast match if there ever was one. You know, King, Cody does seem to get a lot of attention from the ladies. Well, Sheamus is certainly a beast, as John Cena found out 2 weeks ago on Raw.
Seria ciosów na twarz, tylko nie na twarz. Dashing Cody Rhodes zaraz zacznie się zasłaniać. Okej, o czym miałem mówić? Miałem mówić o tym, że być może niedługo ukaże się WWE 2K14.
Look, Sheamus comes up with a devastating counter.
Wiem, obiecuję już to jakiś czas, ale najpierw chciałbym skończyć te dwie gry i potem przerzucimy się na 14.
A huge, bone-jarring German suplex.
Nie mam jej jeszcze, aczkolwiek mam zamiar ją kupić, bo patrzyłem na WWE 2K15, owszem, gra jest nowa, ale kosztuje około 200 zł na Allegro, więc nie mam zamiaru wydawać tyle pieniędzy na grę, która może mi się znudzić po, nie wiem, miesiącu, więc no cóż, póki co, więc gra jest wstrzymana 2K15, aczkolwiek kupię ją na pewno, tylko jeszcze nie teraz.
A quick knee lift. For weeks now, Sheamus has complained about being, quote, forced to compete for Team Raw. Well, Sheamus wants to face Cena for the World Heavyweight Championship, and he's going to wreak havoc until he gets what he wants.
Troszeczkę odczekam, ale za to patrzyłem, że warto cofnąć się w przeszłość do na przykład WWE SmackDown vs. Raw 2007, gdzie to nigdy w nią nie grałem, a na przykład kosztuje na Allegro 10-12 zł, więc myślę, że przerzucę się do wstecz, a potem zakupię WWE 2K15, ale na razie na dzień dzisiejszy skończyć chcę 12 i 13, a następnie może cofnę się właśnie, jak wspominałem wcześniej, do tyłu, do przeszłości, aby zagrać w SmackDown vs. Raw 2007. Nigdy w nią nie grałem, na przykład szóstki już nie ma niestety na Xboxa 360, aczkolwiek szóstka była kiedyś nagrywana na moim kanale, tylko nie na tym. Chyba nie nagrywałem do końca, nagrywałem SmackDown vs. Raw i ono tu jest, owszem, nagrana cała seria na tym kanale. 2006, jeżeli dobrze wypali, no to będę nagrywał z PSP. Wiem, że może to być niezbyt piękny obraz, aczkolwiek, no wiecie, PSP to ma swoją zrytą grafikę.
Ale w końcu wrestling to wrestling, tak więc myślę, że 2006 przy dobrych wiatrach, jak kiedyś tam kupię, to będę nagrywał z właśnie z PSP, tylko zakupię kabel do konsoli PSP, żeby nagrywać wtedy 2006, ale na dzień dzisiejszy plany są na 2K14, 2007 oraz 2008, ewentualnie 2009, 10 i 11.
And we saw how much Wade Barrett liked working with Team SmackDown last week. I think he's looking forward to that match about as much as Sheamus.
11 podobno jest wyczesana na Xboxa 360, aczkolwiek nie wiem, bo nigdy w nią nie grałem.
Oh, a big fall out of the ring.
W ogóle ja mało grałem w wrestling na Xboxie, to jest moja, można powiedzieć, jeśli chodzi o wrestling, druga gra.
Sheamus.
WWE 13, to jest, mam dwie gry na wrestlingu na Xboxa, resztę miałem na PlayStation 2, aczkolwiek PlayStation 2 już sprzedałem ze wszystkimi grami, tak więc no cóż, myślę, że to niczego złego nie zmieni, więc takie są plany na najbliższy ten.
And this time, Sheamus, the Irish Curse backbreaker, making the spine.
No i cóż, oczywiście jeszcze niedługo ukaże się gorączka pay-per-view. Jak wspominałem wcześniej, nie wiem, w której kolejności te filmy lecą, więc mogę się już wypowiadać na ten temat przy erze Attitude, aczkolwiek zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
Watch it, watch it.
Widzimy, że Sheamus ma jakieś problemy, a tu Brogue Kick prosto w twarz.
What a kick that was. Cody takes too many of those, he won't.
Prosto w twarz, Brogue Kick.
Will it be?
I próba pinu 1, 2 i 3.
1, 2, 3.
I w tym samym Sheamus pokonuje Dashing Cody'ego Rhodesa w dzisiejszej walce wieczoru spod znaku drogi do WrestleMania celtyckiego wojownika.
Sheamus wins. I don't think you want to get in the way of Sheamus right now, regardless if you're on Team SmackDown or Team Raw.
Tak jest, Sheamus jest zwycięzcą, to on zwyciężył tą walkę, pokonał.
The Celtic Warrior is a man possessed.
Przeciwnik nie był zbytnio trudny, ponieważ to był Cody Rhodes.
With bragging rights just 2 weeks away, what will he do next?
Jeszcze nie jest zbytnio doświadczony, jeśli chodzi o celtyckiego wojownika. Ten ma już doświadczenie ze sobą, co nie znaczy, że no w sumie Cody Rhodes jest dłużej w WWE niż Sheamus, aczkolwiek Sheamus wybił się znacznie, znacznie szybciej niż Cody Rhodes. I oto jeszcze w geście zwycięstwa noga na Cody Rhodesie wygrywa w tym momencie Sheamus. No i cóż, koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.